Powitać Państwa, uf, uf. Z tej strony Piesełał, a tak jak widzicie, jest kolejna wstaweczka do gry Planet Crafter. Kolejna i przedostatnia. Tak, zbliża się powoli koniec naszej serii z tej kochanej giereczki. Planuję nieco zmienić sposób prowadzenia serii. Nieco prowadzenia tych odcinków i w ogóle. To jeszcze tam w przyszłości wam powiem co, gdzie i jak. Przede wszystkim chcę wam podziękować za lajkowanie, subskrybowanie kanału, za to, że dzięki wam ten kanał się rozwija. Jeszcze o tym powiem pewnie w odcinku, znając życie. Miał być to odcinek praktycznie końcowy. Koniec. Miał być koniec z tymi odcinkami, ale okazuje się jednak, że znalazłem parę rzeczy takich ciekawych, <laughs> gdzie no można tak nazwać, przedłużą naszą rozgrywkę o jeszcze jeden odcinek, więc to jest przedostatni odcineczek. A bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania i widzimy się na odcinku. Łaf, łaf! Powitać was z powrotem na odcineczku, po wstaweczce, kochani. Tak? Generalnie chcę wam podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za to, że subskrybujecie, lajkujecie filmy i piszecie komentarze jeszcze raz. Bo to jest ostatni odcinek z naszej serii gry Planet Crafter. Dzisiaj będziemy praktycznie kończyć tą grę. Zarazem przyznam się, no troszeczkę smutno, ale i też wiadomo, nadszedł czas, żeby skończyć tą naszą serię. Zamówiłem przed chwilą dosłownie parę rzeczy. Zrobiłem wcześniej, żeby więcej wody było produkowane i innych. No niestety, pamiętacie te moduły produkcji? Tak, byłem na tyle nierozsądny, że stwierdziłem, że a po co mi, nie są one mi potrzebne i w sumie je wywaliłem. <laughs> Więc no, głupek ze mnie, bo nie pomyślałem, tak? A teraz wody potrzebuję nad to wręcz. Więc tutaj to jest ten minus mój, niestety. Więcej tlenu chcę produkować, żeby jeszcze przyspieszyć ten proces terraformacji. Zwierzątek nieco nam dodałem, więcej genów do zwierzątek, więc to tak się tutaj nam teraz leci. Pokarm T2, bo potrzebujemy bakteria. Jest, jest. Czego tutaj mutagen potrzebuje jeszcze oprócz bakterii? Nabój azotowy i siarka. Siarka jest, nabój azotowy powinien być. Azot powinniśmy mieć. Nie, azot się skończył. O, czas produkcji 80 sekund też. W sumie to też może być problem, że się tak szybko kończy. No dobra, jak wiecie, trochę zabawy mam, więc ja się z tym ogarnę. Przygotuję tamte tak jakby rzeczy. No i co, oczywiście wam zrobię timelapse, bo nie ma co za dużo innego robić, więc timelapsik i widzimy się niebawem.
Okej. Zrobiłem trochę więcej, moi drodzy, niż zakładałem na timelapsie. Tak? Tak to mogę nazwać? Więcej niż chciałem. Więc tak to dobrze wygląda. Tutaj, właśnie tu. Tutaj mogę zabrać te dynie.
Skasować tego, bo nie potrzebuję. I przeniosę sobie tam, gdzie potrzebuję bardziej tych materiałów. Więc pytanie, czy się da się zrobić u góry nawet. O, jak fajnie. I dynia. Cyk. Cudownie. Dynia się robi dwa razy, trzy razy dynia, raz fasola, dwa razy bakłażan, jeszcze raz fasolę bym dorzucił. Tylko potrzebuję nasiono. O, właśnie. Tego potrzebowałem i to mi właśnie już umożliwiło, żebym fasolę mógł zasadzić. Dynia, wszędzie mam to, co potrzebuję. Superancko. Tutaj sobie nasiono dyni. Czy tutaj było? Nie, tutaj było. Tutaj nie chcę dyni, dobra. To dorzucę te rzeczy. Mamy 3,52. Mam nadzieję, że rakieta już wróciła. Powinna wrócić. I zajmę się eksploracją. Tak, eksploracją, moi drodzy. Będę się zajmował teraz. Więc widzimy się w miejscu, gdzie kolejny wybuch będzie trzeba zrobić. Tak. Tak to można nazwać, ale jeszcze przed tym sobie odblokujemy coś, zobaczymy, co dostaniemy. Pojazd zwiększenie zapasów. T3, ok, może być, nie będę narzekał. Także więc widzimy się w miejscu, gdzie znowu można użyć dynamitu. Dobra, przybyłem w miejsce, gdzie no, można użyć materiałów. Także więc pora na bum bum. Więc 3, 2, 1. I dzień dobry. Wow. Ładnie. Rybki tu pływają. Rybeczki, mutageny, cechy genetyczne, mnożnik produkcji. Super, fajnie. W końcu teraz będę mógł go wykorzystać dobrze. <laughs> Niestety samochód straciłem na korzyść tego tutaj naszego wjazdu. Znaczy się zbagował się i bym musiał go jakoś albo zresetować. Wiem, że jest gdzieś resetowanie, ale gdzie dokładnie, to nie wiem tak za bardzo. Tutaj też można użyć. A nie to, a to chcę. O. Witam. 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Tutaj jest pewnie też wyjście na zewnątrz. Tak. Bo to jest kolejne wejście tak jakby. Więc tak tutaj mamy. Ciekawy biom. Ciekawe, co tam dalej jest też. I to jest kolejne. Ale czy zejście niżej? Nie wiem, tego nie wiem. Nie mam tyle materiałów. Może i jest zejście jeszcze niżej. A to są zwierzątka. To są zwierzątka, żyją sobie. Jakie fajne. Chodź tu. Muszę je wygłaskać, dostaniemy cechy genetyczne za to.
Tak, cecha genetyczna się przyda, bo będzie można zwiększyć mnożnik paru rzeczy. Tutaj tak jakby koralowe byłyby rzeczy i w ogóle. No dobra. To jest tak jakby ten cała nasza tutaj tajemnica taka, tak? Na to wychodzi. Na to wygląda, tak? Chyba tak. Bo innego motywu nie widzę. Ewentualnie tam przejście jeszcze niżej. Tylko bym musiał iść po jeszcze jeden dynamit. Co nie ukrywam, może być problematyczne. Z uwagi na to, że mamy jeden ostatni dynamit. Nie wiem, czy gdzieś go nie potrzebowałem jeszcze. Tego nie wiem, ale wrócę tu, zrzucę dynamit, zobaczymy. Więc widzimy się za chwilę. Znalazłem jeszcze opuszczony statek. Tego się nie spodziewałem w ogóle. Że trafię na opuszczony statek. Jeszcze. Nie spodziewałbym się tego, że trafię na jeden opuszczony pusty statek. Aha. Biokapsuły. Cecha genetyczna zawsze. To może być. Ale tu pada. Ciągle pada. Aha, czyli muszę znaleźć tutaj reaktor. Nie spodziewałem się, że jeszcze znajdę tutaj jakiś ten statek. To jest dla mnie dosyć zaskakującą rzeczą. Bo to jednak jest, no, duży statek. Kurde. Jeden z większych. Wow. Okej. Okej, ciekawe. Nie ma tu za dużo jakichś cudownych rzeczy, ale są. Mikrochip, tak. Może będziemy mogli robić materiały wybuchowe. Może. Dobra. Gdzie tu jeszcze trzeba przejść się? Bo tu byliśmy, tutaj jeszcze chyba. Tutaj jest coś w stylu sterowni jakiejś. Tutaj są zawalone tymi. Tak, jest tutaj możliwość założenia tego paliwa. Także więc jeszcze mamy i paliwo do zrobienia, no to dużo rzeczy. Także więc bez zbędnego przedłużania wracam szybciutko do bazy. Okej, wróciłem, tak, z materiałami wybuchowymi do miejsca, gdzie chcę po prostu ich użyć. Mam nadzieję, że nie zmarnuję ich na głupio. Chociaż słyszę wodę i może być różnie. Zobaczymy. No, dziękuję. Tutaj mamy wodę, przejście podwodne.
Czekaj. No teraz się tu pogubiłem. Tutaj jest zbiornik wodny. I to taki duży, duży zbiornik wodny. Okej. Okej. I to taki głęboki. Cholipka, nieźle. Tak głęboki zbiornik wodny. I dwie drogi są. Ha, nie spodziewałem się, że jeszcze takie coś znajdziemy tutaj. I to jest skrzynka, no dobra. Nadstop, dobra, fajnie. Fajne rzeczy. Można iść dalej. Tlenu mamy jeszcze dużo, więc można nurkować. To nie Subnautica na szczęście. Ciśnienie nas tutaj nie zje. <laughs> I tutaj mamy konstrukcje jakieś. Uuu. Tu jest baza jakaś była. Aha. Okej. Nie poddam się, nie pozwolę, by ta zimna i pokryta pyłem planeta była górą. Będę szukał wszędzie, dokopię się tak głęboko, że znajdę zasoby, dzięki którym ucieknę z tego piekła. Potrzebne mi tylko materiały do zbudowania rakiety i platformy startowej. Bez multinarzędzia wszystko trwa strasznie długo, muszę dać radę. I klas. Jeszcze i klasa spotkaliśmy, o kurczę. No, go się tutaj nie spodziewałem, że go znowu się spotka. Dobra, bo tlen. Właśnie, tlen, tlen, tlen. Bo nam tlenu zbraknie i będzie problem. Płyń do góry, płyń do góry, kochana. Dawaj, ostrzeżenie, niski poziom tlenu, wiem. Tylko nie wiem, czy tam coś jeszcze jest. I by się przydało tak dodatkowo tam zerknąć, ale jak ja tam bym zszedł tak szybko na dół, tego nie wiem. Jeszcze coś zobaczę tam, poszukam i widzimy się w tym statku, jeśli nic nie będzie. Okej, mamy wiadomość. Jakieś wiadomości tu mamy. Aha. Tutaj płynę tak dalej, dalej. Mam połowę tlenu i nie mogę tak... Bo nie wiem, tutaj są schody jeszcze. Dobra. Coś czuję, moi drodzy, że to nie będzie jeszcze ostatni odcinek. Oj, coś czuję, że to nie będzie ostatni odcinek, kochani. Jednak. Więc dochodzimy tutaj. I czy ja znowu spotkam... Tak. Nie mogę tutaj latać, więc wychodzi na to, że znaleźliśmy kolejne budowle. O kurde. I otwórz złoty zasobnik. Detektor kluczy strażnika. Nowy schemat. Okej.
Okej. Brzmi dosyć ciekawie. Chcemy przetrwać. Czekanie na pewną śmierć nie jest przejawem bezinteresowności, lecz samobójstwem, dążeniem do samounicestwienia. Niektórzy z nas postanowili nie czekać na nieuniknione. Zostawiliśmy za sobą zniszczenie i naszych ukochanych, którzy twierdzą, że ich los jest przypieczętowany. Jeśli chcesz do nas dołączyć, użyj tego chipa, by znaleźć 10 ukrytych kluczy, które zostawiliśmy na tej planecie i umieść je w kapsule ekstrakcyjnej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Komorze ekstrakcyjnej. Czy to jest komora ekstrakcyjna? Czy nie? Bo teraz mnie to zaintrygowało. Okej, tu jest dalsze przejście. I jaka czeka nas przyszłość? Jakie jest nasze przeznaczenie? Wierzymy, że możemy przetrwać, znaleźć inne miejsce, zbudować nową kolonię raz jeszcze. Zrobiliśmy to dawno temu, możemy zrobić to i teraz. Siostry, bracia, matki, ojcowie, bliscy, przepraszamy. Okej. Czyli zostawili tak jakby swoich tutaj ludzi, tak? Zostawili swoich tak jakby no rodziny i uciekli. Część ludzi uciekła, a część no nie uciekła, została. Przez to prawdopodobnie no skończyli jak skończyli. Oj, to coś czuję, że nie będzie ostatni odcinek jednak, kochani. Fabuła nas tutaj troszeczkę zaskoczyła, nie spodziewałem się tego. W sumie. W ogóle. Więc resztę tych rzeczy zrobimy sobie już w następnym odcinku, ostatnim, bo prawdopodobnie wtedy będzie ostatni odcinek. Także więc widzimy się, moi drodzy, za 2 tygodnie na następnym odcinku. Pożegnać was, ufów. Sam się z tego nie spodziewałem i widzimy się niebawem. Cześć!